Wykonywanie potrzebnych nam usług.
Inną, coraz powszechniejszą formą alterpracy jest samozatrudnienie. Samozatrudnienie to sytuacja, w której osoba fizyczna podejmuje działalność gospodarczą na własny rachunek i na własne ryzyko. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce w ten sposób pracują niemal trzy miliony osób. Wśród nich jest pani Adrianna. O samozatrudnieniu zaczęła myśleć po urodzeniu córki. Szukała dobrego sposobu na połączenie pracy zawodowej z życiem osobistym.
Wcześniej pracowałam na etacie w firmie, na stanowisku wizażysty i ten zakres obowiązków tak nie do końca spełniał moje marzenia i oczekiwania, bo wolałam bardziej z polotem, bardziej artystycznie coś wykonywać. Poza tym chciałam połączyć też swój drugi zawód, oprócz wizażysty, projektanta mody.
Marzenia się spełniły. Dziś pani Adrianna prowadzi swoją własną firmę. Zajmuje się body paintingiem, wykonuje makijaże artystyczne i biżuteryjne, przygotowuje stroje oraz oprawę artystyczną do sesji zdjęciowych i eventów. W samozatrudnieniu dostrzega same korzyści.
Przede wszystkim sam sobie człowiek narzuca, co wykonuje w jakim czasie, czyli pełna dyspozycyjność własnym czasem i sam sobie człowiek organizuje tą pracę, więc możemy po prostu ją wykonywać w dogodnym dla nas momencie. Jeśli jest taka potrzeba i lepiej się pracuje w nocy, no to możemy coś wykonać w nocy. Sama decyduję też o tym, czy chcę pracować w weekendy, czy weekendy po prostu mam wolne.
Pani Adrianna od kilku lat jest osobą niepełnosprawną. Jej zdaniem wiele innych osób niepełnosprawnych mogłoby, podobnie jak ona, z powodzeniem prowadzić własną małą firmę.
Myślę, że dla osób niepełnosprawnych taka forma jak samozatrudnienie jest bardzo dobrym rozwiązaniem, jeśli chodzi o pracę. Jeśli tylko mają jakąś pasję i potrafią znaleźć odbiorców na to, co kochają robić, to mogą sobie tą pracę tak dozować do swoich potrzeb, do swoich możliwości i do swojego czasu.
Do listy niewątpliwych zalet alternatywnych form zatrudnienia dopisać też trzeba to, że można je zastosować w przypadku większości profesji. Alterpraca stoi dziś otworem zarówno przed osobami nisko wykwalifikowanymi, jak i przed specjalistami w swoich dziedzinach.
Pewne elastyczne formy, jak na przykład mm, praca przez agencję pracy tymczasowej, y, mogą angażować zarówno osoby wykonujące prace proste, jak na przykład y, wiele firm zatrudnia w ten sposób sprzątaczki lub magazynierów, kasjerów, a zarazem w ten sposób mogą pracować osoby wykonujące prace bardziej zaawansowane, jakieś prace biurowe, prace intelektualne. To zależy od preferencji firm i, i pracownika.
W nowych krajach Unii z elastycznych form zatrudnienia korzysta od kilku do dziesięciu procent pracowników najemnych. W krajach starej Unii jest ich nawet trzykrotnie więcej. W tej statystyce przodują Holandia i Skandynawia. Niewątpliwie jednym z czynników, który wpływa na upowszechnianie elastycznych form zatrudnienia, jest postęp technologiczny.
Rozwój sieci teleinformatycznych i możliwość pracy w domu, pracy w dowolnym miejscu, a także przekształcenie całej gospodarki w kierunku gospodarki opartej na wiedzy w naturalny sposób sprzyja rozwoju elastycznych form zatrudnienia.
Upowszechnianiu elastycznych form zatrudnienia służy też kampania społeczna alterpraca kropka p l, realizowana w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki, a współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Z kampanią chcemy dotrzeć do około dwustu pięćdziesięciu tysięcy osób na Mazowszu. W ramach kampanii przygotowujemy billboardy, przygotujemy spoty radiowe, konferencje regionalne w pięciu miastach największych na Mazowszu, gdzie chcemy dotrzeć też do tych małych, lokalnych ośrodków, do osób faktycznie poszukujących pracy, ponieważ chcemy zerwać z mitem, że jedynie obowiązującą normą jest tylko i wyłącznie praca na etat w miejscu zatrudnienia. Czas z tym skończyć, zmieniają się czasy, alterpraca jest coraz bardziej popularna.